Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Skarcony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Posłuchaj tych owacji. Super, brawo.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. A pokój na ziemi.
Brawo! Genialny duet, brawo, brawo.
Stōńcie, pasterze, ôstŏwcież stado, Pōnbōczek w stajni anioł tak padŏ. Niechej idzie wŏs gromada do Betliki witać Pana, nōm zesłanego, nōm zesłanego.
Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, 4000 lat wyglądany. Na ciebie króle, prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił.
Nam się objawił.
Ôn tam w żłōbku nie ma trōnu i w złocie nie siedzi, a tym Herod spisek knuje, bo Herōdkowi grozi. Może to jeszcze...
Brawo! To sōm owacje, kurczę, takich owacji jeszcze nie było. Stój!
Bez noc po ćmoku ktoś tam larmuje, Pōnbōczek na świat ku nōm wstympuje. Dyć pasterze, powstŏwejcie, do betlyjki drab sie bierzcie i w niōm witać kōm.
Rok tak szybko minął, znów się spotykamy i z Górą Jerzego kolędy śpiewamy. Dziękujemy, Boże, że my rok przeżyli, żeśmy tutaj się spotkali, razem zgromadzili. Cieszą się rodzice, Józef i Maria, że Dzieciątko Boże w stajni porodziła. I my się cieszymy, tutaj zgromadzeni, że Jezus Zbawiciel jest z nami na ziemi. Niech to Dziecię Boże wszystkim błogosławi i niech da nam zdrowie, radością obdarzy.
Jŏ sie sam prawie pobeczoł normalnie.